Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani. Dzisiaj będzie filmik z Lohri. <laughs> Ciężko było mi się zabrać za jego montaż, ponieważ jest taki poszarpany, <laughs> a takie filmiki mi się najgorzej montuje, szczególnie jak mi brak energii i zapału do tego. Nie mam do tego wstępu, dlatego się dogrywam, bo ten filmik myślałam, że będzie razem z przygotowaniami, ale okazało się, że jest tam więcej do powiedzenia. Więc zanim zabiorę się za montaż, to chciałam dograć wstęp.
Dobra.
Dobranoc?
Ja, dobranoc.
<laughs> No, jest godzina 21 w poniedziałek i zabieram się za montaż poniedziałkowego filmiku. Nie wiem, o której i kiedy będzie na kanale, ale zapraszam Was serdecznie.
Mommy, it's ready.
Yes, it's ready. No, a ja wieszam pranie i montuję filmik.
Mommy's ready.
One second.
Okay.
No, Lohri to jest takie święto indyjskie, dożynkowe. To jest taki Sylwester, mówiłam Wam, i Nowy Rok, więc więcej Wam powiem w trakcie montowania.
Dobranoc.
Dobranoc. You dobranoc.
Hmm?
You dobranoc. <laughs> Nie chcę iść spać, bo miała drzemkę 3-godzinną prawie po szkole.
Huh?
It's Arvi's scooter, yeah?
Wow.
And I have her scooter. Now we can chase, race, and play together, yeah?
Yeah. What I
You got this to put earrings on the party.
Yeah. And sweet. And sweet.
Hmm?
Mommy, and
Wszyscy wykąpani. Czekamy, kuzyn ma przyjechać pociągiem o 1:30, goście na drugą, na czwartą, a my jedziemy jeszcze do indyjskiego sklepu. Tylko jeszcze muszę ogarnąć jadalnię, a tak to jest ok.
I want this one.
It's coming, Arvi, it's coming. A little bit different in this shop in Bristol.
Yeah.
Yeah?
Bristol, that shop.
Właśnie byliśmy tutaj w sklepie ze słodyczami. Nakupowaliśmy za 85 funtów słodyczy, samosy i różnych innych. <laughs> No troszeczkę to kosztowało. Ale no niestety tak to jest, jak się w cukierni kupuje, wiecie. <laughs> No. Teraz to poszedł z Enają do innej restauracji, żeby zrobić siusiu. <laughs> A my jedziemy zaraz do domu. W ogóle tak myślimy, że na kolejne urodziny to zamówimy tutaj ciasto, bo tort taki ten mały 15 funtów, średni 20, a duży 25. Taki typowo indyjski, śmietaniowy i tak dalej. Teraz jesteśmy po Tesco i Tom poszedł z Enają kupić brykiet, czy inne coś tam, <laughs> nie wiem, węgiel, brykiet, drewno, <laughs> bo my będziemy robić to ognisko na bazie grilla <laughs> tego małego, takie same jak robiliśmy na Arwiego urodzinach. No, więc tam to skończyliśmy, więc trzeba kupić nowe. Pachnie ładnie.
Mommy, that is all the gas.
Golodny. Arwi wybrał ten i próbował tam na miejscu już jeden. Okay, this is the big ones.
Why you put the big one for me?
For you. <laughs> This, the little one is for you. The rest is for the party.
Oh, the big one is for the party and the middle one is for.
Yes, you can eat this. Yes, you can eat this little one. To ja chciałam spróbować jakieś inne. I tutaj małe gulapczą. Te lepsze. Dużo i niedużo, żadnego ciasta też nie ma, więc to są jedyne słodycze na imprezie, więc uważam, że wiecie, jak się zaczyna o 16, a jeszcze w sumie kuzyn przyjdzie przed drugą, no to wiecie, do herbatki, potem na imprezę i jeszcze na jutro, więc no tak dużo, niedużo, na pewno zostanie, ale jednak nie trzeba dać ten wybór, to nie może być tak, że do ostatniego okruszka się zje na imprezie. No wiadomo, w takich miejscach się płaci więcej niż jakbym upiekła ciasto, prawda?
Wow, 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 wow.
No, ale czasami sobie można na taką rozrzutność pozwolić. Wczorajsze zakupy 114, tak? Dzisiaj 85 i jeszcze jakiś alkohol. No, raz do roku nie zawsze, tak? <laughs> Tym bardziej, że na Sylwestra nic nie robiliśmy, na święta w sumie też we własnym zakresie, więc fajnie mieć jakichś takich gości w domu i zrobić taką imprezę. A jak jest impreza, to zawsze są koszty, no tak to już jest, no. Nic za darmo na tym świecie nie ma. <laughs> No, w każdym bądź razie tak to teraz się prezentuje. Nie będę go na razie wykładać, bo mówię, impreza jest na 16, a jest dopiero pierwsza.
Koniec ogarniania. Nie, jeszcze muszę zmywarkę puścić. I ten. I już relaks.
Paint.
Need to put new paint.
Yeah. For the party.
For the party you have to do your nails.
Yeah.
Are you planning to do anything more?
Only paint the nails.
Okay, not makeup?
I will do makeup.
<laughs> You will do makeup too? Okay.
Where's Tattoo?
<laughs> Tattoo is coming. Why are you asking?
Because I miss him.
You miss him?
Yeah.
And you cook some food for him?
Yeah. But I'm waiting for him.
Yeah, he's coming.
I'm waiting for Tattoo for me to give him food.
To give him different food?
No, with the pike, with the hat, the pancake.
Aha. You want to do the pancakes for Chachu?
Yeah.
Who is there?
The new character.
<laughs> Chachu is in your car? Tutaj kuzyn przywiózł sezamki. Tu jest coś z masłem orzechowym i z orzechami. <laughs> Cztery takie, trzy takie i żeby nam nie zabrakło fistaszku, bo to jednak ważne w tym dniu. To jest bardzo dobre, zaskakująco dobre. Ja za masłem orzechowym takim nie przepadam, nie jadam, a to jest bardzo dobre. Te sezamki są trochę gorsze niż te, które jadłam w Indiach, ale też smaczne. Ale to, co chciałam spróbować, nie ten, tylko jeszcze inny, ale też taki właśnie, to ta masa jest taka bezsmakowa, ale było z ananasem. To było zaskakujące. Ja kroję cebulę na jagnięcinę, a oni tam sprzątają grilla i miejsce pod ognisko.
You, you, you. Fire! Fire!
Give me <laughs> Ah, mera putra, come.
You, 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 you.
Put your hand with this.
Arvi do one and I do one.
Music لا لو، wait a minute.
<laughs>
کہندے نا connect ہو گیا۔ No. آ گیا۔
What do you need?
Bluetooth connect with somebody else.
No.
Oh, I will connect with the. It's connecting with the.
Music آ گیا۔
Arvi, come.
Arvi, come.
Have a look.
Chalo, let's go.
Waheguru. Do both hands together. Satnam Waheguru. Satnam Waheguru. And now do Satnam Waheguru. Yeah, you will. Left. Do Satnam Waheguru like Arvi. Waheguru. Satnam Waheguru. Satnam Waheguru. Satnam Waheguru. Satnam.
You might burn your finger.
You will burn your finger. <laughs> Careful.
It's okay. He will be careful. Okay, you sit here, but on the chair.
I want to do that.
You do what?
To do that.
Look like that. Ah.
<laughs>
Satnam. Keep saying Satnam Waheguru. Satnam.
Okay,
ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ।
Yeah.
No, no, no.
Oh, my God. Give us a little bit. Okay, I hold. Give Chachu. Give Chachu. Very good. Give Arvi. Waheguru. Give Mummy.
Waheguru.
Now give Daddy as well. Waheguru. I give you back. Waheguru. Come, sit here. One, one. One or two. Two, two. Only two. Give Chachu.
Thank
Give Arvi, Vira. Go around. Go around. We give Arvi, Vira. Arvi, take this. Arvi, take this sweet. Give Mummy now.
Oh, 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 careful, careful.
ਵਧੀਆ ਬਣੀ ਆ।
ਹਾਂ, ਪੂਰੀ ਬਣੀ ਤੂੰ ਨਹੀਂ।
Thank you. And then I too.
Look, take that. Very good. Eat now. Well, how many? <laughs>
ਵਧੀਆ ਗੱਲ। ਵਧੀਆ ਸਮਾਨ।
Let's go.
This is not how this is going.
Take this.
I want to make it. I want to make it. Oh. Mom, you told me to put?
Not yet.
Okay.
You like it? Yeah, it's fun, yeah? <laughs> Reszta gości po indyjsku spóźniona, już jest godzina minęła i jeszcze nie ma. No więc ten kuzyn też jest spóźniony.